Cześć! Kolejny piękny dzień i kolejna piękna realizacja Variante. Zobaczcie, co tym razem dla Was przygotowałam.
To kolejna spójna estetycznie realizacja z wykorzystaniem naszego systemu ogrodzeń. Zwróćcie uwagę, jak to wszystko pięknie do siebie pasuje. Z nieruchomości bije ciepło i spokój. Na pewno ma na to wpływ tonacja kolorystyczna. Dach w kolorze ceglastym. Elewacja w ciepłym odcieniu ecru. Jest to coś innego w świecie, gdzie dominują czernie i antracyty. A jak na tym tle odnajduje się ogrodzenie Variante?
Według mnie Variante odnajduje się bardzo dobrze na takiej klasycznej, tradycyjnej posesji. Zobaczcie na tą wąską, drewnopodobną wstawkę. Jej kolor bardzo dobrze nawiązuje do elementów zawartych na elewacji, na drzwiach i oknach. Dzięki temu mamy taką spójną całość.
Mówiąc o kolorze, trzeba wspomnieć o tym, że przez cały okres użytkowania ogrodzenia będzie on trwały i wyrazisty. A to dlatego, że wszystkie jego elementy są wykonane ze stali, a więc ogrodzenie będzie Was cieszyć swoim wyglądem i funkcjonalnością przez długi czas.
Dla mnie to przęsło, które tutaj widzicie, jest esencją systemu Variante i możliwości, które daje właścicielom domów. Dlaczego? Ponieważ mamy tutaj i łączenie kolorów, i łączenie różnych wysokości paneli. Od góry widzicie dwusetkę, panel 150 oraz po środku panel drewnopodobny o wysokości 100. Dzięki temu ogrodzenie może mieć zindywidualizowany charakter. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się nasz nowy format filmów poradnikowych. Pamiętajcie też o lajkach i subskrypcji tego kanału. Do zobaczenia!